Cześć, dzisiaj nagranie sprzed mojej firmy, dlatego że chciałem Was właściwie zapytać, czy spotkaliście się również z takimi propozycjami sprzedawcy energii elektrycznej, dlatego że do mnie od właściwie półtorej tygodnia wydzwania Tauron z propozycją, że może mi obniżyć cenę energii w zakupie do siedemdziesięciu groszy. W tej chwili płacę ponad złotówkę i zastanawiającym jest fakt, że chcą mi tą cenę zablokować na dwa lub pięć lat w zależności od wybranej opcji. No w mojej ocenie nikt nie działa na swoją niekorzyść, w związku z tym nie wiem, czy spodziewać się obniżek cen energii elektrycznej, czy też są jakieś inne przesłanki ku temu. No bo wyczuwam w tym bez wątpienia jakiś, jakiś haczyk, podstęp. Natomiast co jeszcze dzisiaj udało mi się przeczytać w internetach, no mianowicie to, że Urząd Regulacji Energetyki będzie czekał na cenniki dla odbiorców indywidualnych nie do trzydziestego kwietnia, tylko w związku ze zmianami w przepisach będzie czekał do trzydziestego pierwszego października. A warunkują to właściwie tym, że w tym przedziale, który wydłużyli, ceny energii mogą spaść, w związku z tym cena energii z kolei dla odbiorcy końcowego, które regulowane są przez U R E, będzie mogła być niższa, bo jak wiemy, na chwilę obecną jesteśmy w okresie przedwyborczym, więc rząd dopłaca do indywidualnych cen energii, a w momencie, kiedy te ceny kontraktowane rynkowe będą niższe, no to ta dopłata będzie musiała wystąpić niższa, albo może nawet w ogóle. Dajcie znać w komentarzu przede wszystkim, czy ci przedsiębiorcy, którzy już skorzystali z tych obniżek Tauronu, dlatego że Tauron zaoferował mi jeszcze właściwie taką, taką ofertę mi zaproponowali, że jeżeli zdecyduję się do trzydziestego kwietnia, to obniżą wszystkie moje rachunki wstecz, czyli od pierwszego stycznia. No i to jest ciekawe i zastanawiające. Ciekaw jestem, jakie wy macie zdanie, spostrzeżenia na ten temat. No i tyle. Zapraszam do dyskusji.